Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy kropka pro i witam Cię w krótkiej prezentacji e, wspaniałego miejsca na wypad rowerowy. Przyszło nam e, spędzić fajny czas, weekend czerwcowy w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Gościliśmy w miejscowości Lgota Murowana. E, ktokolwiek wymyślał tę nazwę, miał, jak przyznacie, fantazję. Natomiast e, pierwszy raz spędzaliśmy mm, czas wolny rowerowy w tym rejonie Polski. Jesteśmy nim zachwyceni, jak pewnie widzieliście w relacjach na Instagramie i materiałach na Facebooku. Spędziliśmy tu bardzo fajne cztery rowerowe dni. Natomiast spotykamy się pokrótce, żeby pokazać Wam miejsce, w którym mieszkaliśmy, ponieważ mamy sygnały, że poza tym, że lubicie polecane przez nas ubrania, to zwracacie też uwagę na miejsca, które odwiedzamy i w których stacjonujemy, bo ważne jest, żeby właśnie miejsca kwaterunku rowerzystów były do tych rowerzystów i do nich dostosowane i przystosowane, a miejsce, w którym się znajdujemy, spełniło doskonale swoją funkcję. Jesteśmy w takim osiedlu domków jednorodzinnych, można by tak powiedzieć. Nazywa się Moje Miejsce Jura. Jak powiedziałem, w, w miejscowości, w Lgocie, to jest akurat ciężkie słowo, w miejscowości Lgota Murowana, w samym sercu Jury Krakowsko-Częstochowskiej, blisko Zawiercia. Natomiast sama inwestycja będzie oddana do użytku pod koniec czerwca, także mm, miły widzu, jeżeli oglądasz to później, to już można tutaj się w pełni rozgościć. Polega to w dużym uproszczeniu na tym, że zostało stworzone takie osiedle właśnie niezależnych domków bliźniaków, w które to domki można sobie wynająć w kilka osób i doskonałą sześć lub cztery osoby w jednym domku. Z dziećmi jest kuchnia w pełni wyposażona, zmywarka, prysznic, e, wszystkie akcesoria kuchenne. To też dla kolarzy ma znaczenie, że właśnie w tej kuchence można sobie przyrządzać posiłki takie, jakie chcecie. Jest oczywiście możliwość wykupienia cateringu, ale jak wszyscy doskonale wiemy, często jest tak, że mm, sami sobie chcemy gotować i chcemy zjeść, zjadać to, co, to, co tak naprawdę chcemy. Może nie będziemy zaglądać do środka, zostawimy wam to e, już na, na same odwiedziny, natomiast my spędziliśmy tu bardzo fajne cztery dni. Jest to całkowicie przyjazny rowerzystom ośrodek, można wprowadzać rowery do domków, jest nawet specjalne miejsce pod schodami, jest na tyle na przykład duży prysznic, że może to powiem trochę w tajemnicy, można sobie też pod tym prysznicem wyczyścić rower, jak podleje cię deszcz lub zakurzy się po prostu tutaj na lokalnych polnych drogach. Miejsce, sama Jura Krakowsko-Częstochowska świetna jest zarówno na rower M T B i na rower szosowy. My za, mamy za sobą jedną pętlę M T B i trzy pętle szosowe na naszej Stravie, właściwie naszej, mojej Stravie. Też dam linka pod filmem, będziecie mogli te trasy znaleźć. Natomiast samo moje miejsce jest bardzo fajnym ośrodkiem właśnie do spędzenia czasu z całą rodziną, dziećmi. E, tych domków jest sporo i jak są wynajmowane właśnie w różnych Jest plac zabaw, jest bardzo duży plac zabaw, jest miejsce na, jest miejsce do gry w piłkę siatkową, plażową. E, tam jeszcze w tle za mną są pewnie e, inwestycje, są jakieś fajne kolorowe samochody stoją, jak widać. To akurat mam sentyment do tego niebieszczaka. Kto wie, ten wie. E, natomiast bardzo fajnie to się rozbudowuje i będzie bardzo e, prężnie działającą jednostką. My oczywiście, jeżeli będziecie chcieli tutaj spędzić rowerowy czas w jakiejś większej grupie, odezwijcie się, się do nas, bardzo chętnie pomożemy w załatwieniu jakiejś fajnej oferty. Natomiast sami pewnie będziemy w ramach naszych wyjazdów rowerowych, bo jak już pewnie wiecie, będziemy się też zajmować sekcją wyjazdową. Będziemy organizować zapewne jakiś wyjazd także w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Niewykluczone, że właśnie w tym miejscu, ponieważ zdało ono swój egzamin na mocne pięć. Także polecamy jak najbardziej jako rowerową miejscówkę wypadową, zarówno na M T B, jak i na szosę. Moje miejsce Jura, będzie do tego miejsca link pod tym filmem. Bardzo przyjazne miejsce, bardzo porządnie wyposażone, wszystko nowe, ładne, działające. E, nic tylko spędzać tutaj fajnie czas. Nam pogoda dopisała, dopisały trasy, bardzo są przyjaźni właściciele. Mieliśmy fajnych sąsiadów, także tych nierowerowych. E, dlatego jest to wspaniałe miejsce do rekreacji, zarówno tej rowerowej, jak i spędzania czasu po rowerze. Natomiast samo, samo miejsce e, turystycznie też jest atrakcyjne, nie tylko rowerowo, można sobie pochodzić po zamkach, w ogóle jest mnóstwo zamków. E, chyba zrobiliśmy sobie ostatnio tour po czterech zamkach, są jaskinie, skałki, jest w ogóle szlak, or, szlak Orlich Gniazd sławny, tędy wiedzie, także super, super miejscówka, trzy godziny jazdy od Warszawy sam, samochodem, to w ogóle jest jeszcze po, po przebudowie tej trasy na w Góry Świętokrzyskie, tam już w ogóle nie ma praktycznie korka i miejsca, gdzie się zjeżdża do miasta. To wszystko tak jakby w zasięgu trzech godzin jest wspaniale osiągalne, także moje miejsce Jura polecamy jako bazę wypadową. Będziemy dawać znać z kolejnych fajnych miejsc. Tymczasem kończymy, wracamy do Warszawy, do pracy, bo niestety wszystko co dobre kiedyś się kończy, ale będą kolejne okazje do wspaniałego wypoczynku. Tymczasem do zobaczenia, cześć!